Siemanko, witam was już w siódmym odcinku Wiedźmina. Zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz suba, jeżeli wam się podoba seria. To tak na początek, a teraz zajmijmy się... Takie komentarze to ja lubię. Normalnie wszystkie jednoznaczne są, czyli po prostu wieśniacy są winni. Muszę sobie tutaj wczytać będzie od razu na dialogu. Czyli wieśniacy są winni. Dobra, idziemy wyrżnąć wszystkich wieśniaków.
Spalić czarcią kochanicę!
Niech suka zdycha w męczarniach!
O nie, nie, to wy zdechniecie.
Wiemy, że wiedźma jest w jaskini. Przyprowadź ją.
A skąd wy to wiecie?
Wieczny ogień ogarnie jej grzeszne ciało i pozbędziemy się bestii.
Powoli. Sąd musi być sprawiedliwy.
Ta suka zniszczyła mi życie!
Tak jest.
Chciała pieniędzy! Groziła klątwami! Brata mi zaczarowała! Mojego brata! Chciała mi go ukraść z jego złotem! Brat jej nie chciał, więc go zamordowała! Czary na mnie diabelskie odprawiła! Kontrolę nad rękami przejęła i zabiła podle zdradziecko!
Ale skoro twój brat zginął, a
Widziałem twoją miniaturkę w jej chacie.
miał zbroję, nie?
Do dzisiaj śni mi się ten dzień!
I był żołnierzem, to jak ty mogłeś go zabić, chłopie?
Brat pracował w polu. To takie straszne! Zamordowała! Więc trzeba ją zabić!
Jak on tak łatwo mógł zginąć? To jesteś podejrzany. Twój brat był wojownikiem, tak? A ty jesteś pijakiem.
Twój brat był wojownikiem, a ty jesteś pijakiem.
Właśnie.
Nie dałbyś rady go zabić, chyba że we śnie.
No chyba, że.
Po co my go słuchamy, wielebny? To mutant, odmieniec, wiedźmin!
Właśnie to wszystko.
Przedstaw swoje zarzuty, Harenie.
Tylko tamten spał w zbroi, w sumie też trochę dziwne.
On pomoże nam obronić się przed czarami wiedźmy.
Może go otruł.
To przez nią zostałem hawekarem. Obiecała, że mi się odda, jeśli pomogę wiewiórkom. Nienawidzę nie ludzi, a musiałem z nimi handlować.
Ta, sraty taty.
Nieźle się na tym wzbogaciłeś.
Złoto to nie wszystko. W życiu trzeba mieć zasady.
No cóż, poszedłeś nie na tą laskę, co trzeba, stary, no. No trudno, no zły wybór. Już nie będziesz podejmować takich wyborów.
Teraz handlujesz z bandytami, którzy porywają dzieci. Nie wierzę w ani jedno twoje słowo.
Nie.
Wiedźminie, podjąłeś decyzję?
Jaka jest twoja wersja, Gielewny?
A twoja wersja?
Wiedźma wykorzystała Oda i Harena do swoich planów. Ponadto otruła Ilzę.
No właśnie, Mikul zgwałcił Ilsę.
Mikul zgwałcił Ilzę, a ta popełniła samobójstwo.
Abigail nie należy do naszej społeczności. Mogła się stąd wynieść dawno temu, ale wolała zostać i mścić się za swoją inność i zły los, który ją spotkał.
A, znalazła sobie naiwnych wieśniaków, którzy przychodzili do niej i kupowali eliksiry.
Manipulowała prostymi ludźmi, posługując się czarcią magią.
A kto tak nie robi?
W końcu przyzwała bestię. Taka jest prawda!
To wy jesteście winni.
Zamknij się, skurwysynu. To ty przewodzisz tej bandzie łajdaków.
Geralt.
Musisz wiedzieć, że sprzedajecie dzieci salamandrom. Wiedziałeś o gwałcie i morderstwie. Żygać mi się chce, jak na was patrzę.
Wszystko wiedziałeś.
Jesteście siebie warci. Jesteście winni.
Pożałujesz tego.
Idę po Abigail, a wy wracajcie do domów.
O nie.
Od samego zarania dziejów kobieta wszelkiego zła jest siedliskiem, narzędziem chaosu.
A.
Kobietą rządzi jeno cielesna lubieżność.
Nie, nie, nie.
Dlatego tak chętnie demonom służy, by mogła chuć swą nienasyconą zaspokoić i swe naturze przeciwne żądze.
Zabiją nas.
Nie, po prostu faceci są zbyt łatwi do manipulowania.
Nie bój się.
Oto ona, wiedźma plugawa, spalić ją!
Nikt tu nikogo nie będzie palił.
Nie bójcie się, ludzie! Zastraszyć nas chcą, nie dajmy się! W kupie nas nie ruszą!
No, bo skąd masz ten pomysł?
Doprawdy?
<laughs>
Odejdź, zostaw wiedźmę, albo i ciebie będziemy musieli.
No chodź.
Spróbuj, kmiocie, uprzyjemnisz mi dzień.
Chodź, kwiatku, chodź. O!
Zjeżdżaj, śmieciu. Może nie będę cię gonił.
Już taki mocny w gadkach nie jesteś.
Macie dwie możliwości. Pierwsza, poczekacie aż odejdę i spróbujecie zamordować Abigail. Wtedy wrócę tu, żeby was zabić.
No, ciekawa opcja.
Wyrżnę wszystkich, każdego zawszonego wsiura. Druga, spróbujecie żyć godnie, odnajdziecie sumienie i zaczniecie od nowa, jak ludzie. Wybór należy do was.
Tak jest.
Dziękuję, Geralt.
Tego drugiego raczej nie skorzystają.
Chodźmy stąd. Czas zająć się bestią.
Coś mi się tak wydaje. No i teraz jest ból dupy w tym momencie. W tym momencie będzie ból mój dupy. Bitwa z bestią. O, idzie. Ciekawa jestem, ile będę z nią walczyć? Pół godziny? Godzinę? Nie znam jakichś trików na tą walkę, nie wiem, może się uda, może nie. Na pewno sobie wypijemy jaskółkę. Geralt, rób uniki. No właśnie. No i idzie. Kurde. Ja miałam zobaczyć, czy cokolwiek mi da zamieść tu. No nie, gin tam. Tylko bij się.
No niedobrze, no niedobrze. No i Geralt, no zginąłeś, no. No to widzę, że będzie problem. Dobra, Abigail zginęła, no fajnie. No to trudno, sorry. Masz babo placek. No czemu ty, Geralt, w tamtą stronę mi ten czar rzucasz? Co to ma znaczyć? No, także tego 5 lat później. Po prostu sobie pouciekam w kółeczko, poczekam, aż mi się życie zregeneruje i dobiję kiedyś tą bestię. To chyba jest mój najlepszy plan ogólnie, tylko żeby mnie nie zagryzły. W rance. Bo się robi nieciekawie. Także 5 lat później. Skupienie na twarzy. Geralt biegnij, Geralt biegnij. No to czasem pobiegnąć teraz w drugą stronę, żeby nudno nie było, prawda? Tak tylko w jedną stronę biegnąć. O-o. O-o, jedzą mnie. No, także co jedliście dzisiaj na kolację, obiad, śniadanie? Nie, to będzie 19. To co jedliście na kolację? Chyba że jeszcze ktoś nie jadł kolacji, dopiero do domu wraca. No, <laughs> możecie się pochwalić w komentarzu. Możecie zostawić łapkę w górę w międzyczasie, suba, macie na to czas. Fajnie by było, ja bym się bardzo cieszyła. Geralt też by się bardzo cieszył, przynajmniej już by nie musiał w kółko biegać. Znaczy za to jego poświęcenie, za to, że on tak w kółko musi biegać, to wiecie, to musicie zostawić, nie? No nie, jak bije bestie, bije. O, no i widzisz, i to jest taki patent, co będę teraz z wami się bić. O, ta wstała z martwych, no to proszę, ty, ta se normalnie tu wzięła, wstanęła. Czemu ją bijecie, halo?
Pomogłeś tej dziwce i to był twój błąd. Jesteś teraz wycieńczony po walce z bestią, a my skończymy twoje cierpienia.
O, wy gnoje jedne!
Giń, pieprzony mutancie!
Dobra.
Na was starczy mi sił.
Dobra.
Odo, nawidły go!
Chcecie wojny? Wojna będzie. C, wciskam. I tak was robię, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, wieśniak, giniesz ty. Ty pijaku, chodź tutaj. Jesteś gruby, to będziesz trochę ci zajdzie, jak zanim cię pokonam. Ty jesteś zwinny, to na cię to X-a trzeba normalnie walnąć. Wy oczywiście pewnie macie więcej życia racji tego, że nie byliście zwykłymi NPC-tami, znaczy tymi zwykłymi wieśniakami, tylko takimi lepszymi NPC-ami. Ale to nic i tak zginiecie, a ty zmartwychwstaniesz jeszcze raz, czy zginęłaś już na amen? O to chyba nie, teraz to już chyba niestety nie powstaniesz.
Jednak! Ty te tak lubisz udawać martwą, widzę, żeby cię nikt nie widział. Dobra, tak ty! Naucz mnie, ja też tak chcę. Będę się kładła, potwory będą myślały, że nie żyję, będą podchodzić, a ja tak z tyłu ich będę tak ciuk, ciuk, ciuk. Dobra, pozbieram sobie trochę tego, co tu mają.
Życie. Teraz idę się spakować i wyjeżdżam z tej przeklętej wioski.
No, tak masz rację, wyjedź stąd w ogóle wpić. O, chłopie, 120 orenów. Tak, tak, idź sobie, idź. Ja nie przejmuj się mną, ja sobie tu tylko poszukam, czy coś nie mają ciekawego, nie? I wiesz, i ja też sobie zaraz stąd idę ogólnie. O, 100 orenów. Ale moje zwłoki, nie podchodź tu, moje zwłoki. O, glejt tam, proszę bardzo, glejt. Wchodzę na legalu. O, tu jest bez. Tak, ślad zaświatów mi potrzebny. Widzisz, akurat się zmieściłeś w śladzie zaświatów. Dobra. Zebrane wszystko, ja mogę iść stąd.
Dzięki, Geralt. Nie wiem, co by było, gdyby nie ty. Cieszę się, że we mnie uwierzyłeś.
No nie ma za co. No właśnie, kim byłbym, gdybym nie uwierzył?
Kim byłbym, gdybym nie uwierzył?
Chociaż nie wiem, czy ci wierzyć do końca.
Dzięki. Jesteś kochany.
No ale jestem kochany, także jakie żegnaj, czyli już się nie spotkamy, dobra.
Żegnaj.
A ja zapomniałam, że jeszcze muszę iść po Shani. Halo, a to się tu tak będzie jarać? Właściwie to deszcz pada, nie? To zaraz chyba powinno przestać się jarać. Czyli w tamtą stronę muszę iść do karczmy. A ty gnoju tam stoisz i nawet nie przyszedłeś pomóc. I to se tam stój i moknij. Jak takim chamem można być? Ty wytłumacz mi, jak można być takim chamem, co? Po prostu jestem oburzona twoim zachowaniem. Jeszcze gul się jakiś napatoczył. Już tu nikogo nie ma. Geralt wyrżnął całą wioskę ogólnie. Wszystko załatwione. Możemy iść dalej. Mam glej, także słuchaj, jest dobrze. Jak tam z trupkami się siedziało?
Geralt, jesteś cały i zdrowy? Tak się martwiłam.
Nic mi nie jest. Wszystko opowiem ci po drodze. Chodźmy do Wyzimy. Obmierzła mi już ta wioska.
Mi też.
Też mam jej dosyć.
Przez 7 odcinków.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tu wracać. To niesamowite, ilu skurwysynów się tu zebrało.
No, widzisz, Geralt.
Wiesz, Geralt, czasy nie są lekkie. Wojna i zaraza.
Wiem. Mimo to jestem pod wrażeniem. Wiesz, skąd wzięła się bestia?
Nie.
To oni ją stworzyli. Nieświadomie. Podejrzewam, że nawet potężny czarodziej miałby z tym poważne problemy.
O kurde.
A tutaj wystarczyły nienawiść, podłość, chciwość i pycha poparte czynami.
No, to nieźle.
Brzmi jak bajka.
Jak baśń chyba.
W każdej bajce jest ziarno prawdy. Chodźmy, Wyzima czeka.
A, czyli do Mikula. Teraz mamy iść do bramy. Shani. Taka daleka droga do przebycia, a tu pada. Dobra, jesteśmy hardkorami, chodź, idziemy w nocy. Nie będziemy czekać do dnia, idziemy w nocy. Przejdziemy sobie właściwie to tędy, bo tam przy brzegu są utopce, to ja to nie chciałabym z nimi mieć ogólnie nic wspólnego. Tak nie bardzo. Jeszcze przejdziemy raz koło tego Gnojka, który tu stoi, zdrajcy. On tam stoi, się niczym nie przejmuje. Shani, idziesz? Wie to, ale to wiesz, bo to ja bym chciała dzisiaj dojść, nie? I tak nie zmoknąć przy tym. Chodź, ja ci pokażę wszystko, chodź. Tu się pali i tu była bestia i widzisz, i tu są trupy, nie? I to są ogólnie kumple tamtych. Gdzie ty tam? Hej! Olałaś mnie! No teraz do mnie szybciej! Teraz do mnie szybciej! Halo, ja ci chciałam pokazać normalnie tam, co zrobiłem. A ty udajesz, że nie. Nie, niezainteresowana jestem, bo mokro mi, bo deszcz pada. Dobra, nie to nie, chciałem się pochwalić. Trudno. Tu teraz normalnie opuszczona wioska będzie, tu nikt nie będzie stał chyba. Chodź, Shani, chodź, bo nie będziemy płynąć przez wodę, bo wiesz, bo tam utopce są, musimy przejść mostem. Chodź, ja mam normalnie wtyki. Ty, Shani, idziesz? Halo, halo, Shani.
Geralt, porozmawiaj ze strażnikiem i wynośmy się stąd.
No ale to chodź ze mną. To tak tu będziesz stać i patrzeć z daleka na moście? Ty no, przed chwilą narzekała, bo szła i mokro jej było, a teraz... Hose tam stój, Boże, kobiet nie zrozumiesz, Geralt. Nie. Ja tam idę. Teleportowała się.
To jest brama prowadząca do Wyzimy. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tu wrócić.
Ja też. Bestia zabita, salamandry zabite.
No, nikogo nie zostało do zabicia.
Wieśniacy zabici.
Bardzo śmieszne. Mam glejt.
No.
Mikul nas przepuści. Chodźmy.
Chodźmy.
No.
O, no, siema, mam glejt.
Mam glejt. Przepuść mnie. Muszę wejść do Wyzimy.
Ja chciałem powiedzieć, że mnie jest przykro. Przepraszam, Wiedźminie.
Przeproś Ilzę.
Za co? Aha, za to w sensie, dobra. No stary, no... Ciesz się, że nie zabiłam też cię. Chociaż to jeszcze nie powiedziane jest.
Panie sierżancie, Wiedźmin przylazł, ten, o którym mówiłem.
O, co to za impreza się kroi?
Tak, pamiętam, Mikul. To właśnie jego mamy zgarnąć?
Tak, panie sierżancie, to Wiedźmin, plugawy odmieniec.
Bluźnierca i fałszerz. Dobrze zgaduję?
To on się pytał, kto do miasta wchodzi. Ma ten, no, glejt zakonniczy.
A ja wrzody na życi. Brać go!
A.
Skurwysyny.
Wszyscy są skurwysyny, jak jeden mąż normalnie. No Geralt, no za dużo to zrobić nie mogłeś, wiesz, oni tarczę mają. Czy mi się wydaje, czy straciłam w tym momencie szansę na mojego srebrnego talara? Mam nadzieję, że cały ekwipunek później będę mogła odebrać gdzieś tam ten halo.
Hej, wypuśćcie Jestem niewinny! 2 kilo fistechu było na Hej ty, klawisz!
I chodziłeś z tym w kieszeni?
Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem. Wypuśćcie mnie!
Jestem porządnym złodziejem. Dobre.
Siemko, nie drzyj się. Chcesz mnie zabić?
Siemko!
Pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę. To skandal!
Taki skandal, stary.
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Oj, Geralt.
Coś ci się nie podoba, siwy?
Gdzieś ty się wpakował.
Co jest? Chcesz zatańczyć w ziemniaka? No już, podnoś łapy.
Dawaj. Jakaś rozrywka zawsze.
Siemko, otwórz celę.
Boimy się? Jesteśmy miętcy jak cieplutkie masełko? <laughs> Dawaj, siwy, pokaż, co potrafisz.
Siwy, dawaj.
Cofnij się.
Co jest, kurwa? Mieliśmy się bić.
No, widzisz, ja też chciałam się bić z tobą, no, ale wyszło inaczej.
Magister, wynoś się stąd, jesteś wolny.
O proszę, pan magister.
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy. Zapewniam cię.
No to na pewno.
Popełniacie błąd. To morderca.
Nie rozumiesz podstawowych zasad rządzących światem. To ty jesteś genetycznie zmodyfikowanym mordercą, dla którego w nowoczesnym społeczeństwie nie ma miejsca. Ale tym problemem zajmiemy się później. Żegnam.
No, kurde, tej, gdyby nie te kraty, nie, to już byś miał facjatę przefansowaną.
Nie mogę się doczekać.
Dobra, idziesz się bić, ziomek? Chodź.
Nie podskakuj.
No nie, już? Już?
Nie podskakuj.
Już żeś, kurde? Już żeś osiwiał?
Nie podskakuj.
Nie podskakuj, a bić to się kto będzie ze mną?
A co to?
Uważaj, co mówisz. Ten tam to konfident.
Chodź konfidencie, co mi powiesz?
Jutro mój wielki dzień.
Co tu robisz, elfie?
Cieszę się ostatnimi chwilami życia, przynajmniej się staram. Jutro mają mnie powiesić. Miałbym do ciebie prośbę.
Słucham.
Zagrajmy w kości. Siemko pozwolił mi je zatrzymać. Ta gra zawsze sprawiała mi dużo radości. Jeśli nie masz własnych, pożyczę ci moje.
Dobrze, bardzo chętnie zagrajmy w kości, nie ma sprawy. Za 3, tak jest, rzucamy. No jedna para to se nie A skąd ty już w ogóle forsę? <laughs> Forsy ci nie zabrali? Dobra, dawaj 2 i muszę coś przerzucić. No obstawiam, żebym sobie przerzuciła właściwie to wszystkie 3 te, co mi nie pasują. I mam dwie pary. Teraz twoja kolej. A widzisz, nie udało ci się. A zrobił to samo co ja. Dobra, to jedziemy dalej. Co tu będzie teraz? Ło, trójeczka, szóstek, o panie. Chłopie, nie masz szans. Ja teraz rzucam na fula jeszcze. O, spasował. Okej, wygrane.
Szubrawcy, król jest dla was łaskawy. W kanałach zalęgła się bestia. Kto pokona kuroliszka, ten zostanie ułaskawiony i odejdzie wolny.
No.
A co z połową królestwa i ręką królewny?
Geralt, ale śmieszek z ciebie.
Bardzo śmieszne. Ty, Wiedźminie, lepiej uważaj, bo na dowcipy polityczne też mamy paragraf.
Zabiję potwora.
Oho, ho.
Cieszy mnie twój zapał, ale mam też drugiego chętnego.
Kogo mam przekonać, że jestem lepszym kandydatem?
Tamten w kącie twierdzi, że zatłucze kuroliszka gołymi pięściami.
O!
Który to?
Dać mi go. Ten?
Wysiłek? Wolne żarty.
Serio?
Sprawiedliwość, Wiedźminie, jest ślepa i czuwa również nad idiotami. W moim pierdlu wszyscy mają równe prawa. Walczcie. Kto wygra, pójdzie zabić kuroliszka.
O, czyli jednak będziemy walczyć. Dobra.
Bułka z masłem.
Dawaj, bułeczka z cieplutkim masełeczkiem normalnie, dawaj. Chodź.
No chodź tu.
Ty mi.
Obiję ci ryja, zejdę, zatłuc jaszczura i będę wolny.
Ty mi obijesz.
Zaczynajmy.
Dawaj to. Masz. A kysz. Dawaj go. A daj go. Obijaj mu ten ryj. Jak w masełko. Umrzesz ty. Dawaj go. Bij go. Tucz go. No już zginąłeś. Je, bije, bije, bije i leży. O tak, no i tak, tak zostań. Geralt mistrzem, Geralt panem.
Puh, pomiot czarownicy. Wygrałeś, bo rzuciłeś na mnie urok.
No, aha.
Uratowałem ci życie, niewdzięczniku. Z kuroliszkiem nie ma żartów.
No.
Nie cwaniakuj, bo następnym razem dam ci wycisk.
Jakby poszedł, zginął, nic by się nie stało, ale... Dawaj, Vincent.
Wygrałeś. Tym samym zyskujesz prawo do zabicia bestii z kanałów.
Kurde, prawo do zabicia bestii, prawo do niespodzianki.
Czuję się niemalże dumny.
Nadal chcesz zabić tego potwora? Nie stchórzyłeś, aby?
Ja?
Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności skonfiskowaliśmy niedawno wiedźmiński miecz.
O.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa.
Konkumata.
Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Tak, kretynie, ten właśnie.
Mogę go dostać?
No.
Do odebrania u Siemka.
Siemko jest debilem ogólnie.
Resztę twoich rzeczy będziesz mógł zabrać ze schowka po wykonaniu zadania.
O, to jednak dostanę resztę moich
Dobrze.
Jeszcze jedno.
rzeczy.
Płacę ekstra za głowę bestii. Najlepiej nieuszkodzoną.
Zobaczymy, co da się zrobić.
No, tego nie obiecuję. A co trofeum sobie będziesz zakładał?
Miecz. Gdzie ja go miałem?
Jakby...
Pośpiesz się, nie mam całego dnia.
A, tu jest. Skonfiskowaliśmy też jakieś eliksiry. Wiesz pewnie, jaki zrobić z nich użytek.
O.
Powodzenia!
To chyba tego Wiedźmina drugiego.
<laughs> Gdy wykonasz zadanie, odbierz swoje rzeczy z depozytu za kratą.
Na pewno się o nie upomnę. Potem dopadnę magistra.
Głupiś. Magister to charakternik, człowiek od mokrej roboty. Ważniejszy jest ten, który nim kieruje. Szef. I tak pewnie nie dasz rady.
Szef. Wszystkich szefów.
Ich dowódca to prawdziwa szycha, ma te, no, koncesje.
Chyba koneksję.
No, koncesje na alkohol i fistech.
W takim razie na pewno można go wyśledzić.
Ta. Najpierw przeżyj spotkanie z kuroliszkiem.
Niedługo wrócę i upomnę się o wszystko, co zostawiłem.
A, stary, to jest bułeczka z masełeczkiem. Jo, fajnie. <laughs> Mniam, mniam. I tak, takie wejście takie z góry. Co za wejście było? I game dead. No i czy Geralt pokona kuroliszka i będzie mógł wyjść z więzienia, czy nie zginie marnie i czy mu się uda przeżyć w tych kanałach? To zobaczycie w następnym odcinku. W opisie zobaczycie decyzję następną, którą trzeba będzie podjąć, także przeczytajcie koniecznie opis, zostawcie komentarz, historia jest wasza, wy decydujecie, co zrobi następny Geralt i jak się historia potoczy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika koniecznie i czekajcie na następny odcineczek. Do zobaczenia, pa pa!